16, 11, 18, 17, 18.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Do siebie, od siebie, do siebie, od siebie. Uwaga!
O podsumowanie zawodów.
Gratulujemy wszystkim seniorom ukończenia dzisiejszej olimpiady. Bardzo się cieszymy, że nic się nie stało poważnego i wszyscy seniorzy ukończyli. A teraz najwspanialsza chwila wręczenia naszych złotych medali.
Brawo! Zgłosili się wczoraj.
Dziękuję bardzo. Pani Grażynko, całą drużynę to od razu medale
Gratulujemy. Ale zdrowie, doświadczenie. Kula to nie jest symbol sportu, ale gratuluję. Gratuluję. No właśnie. Proszę bardzo, dyplom pamiątkowy.
Kwitnąca jabłoń z Konar. Słodkie babeczki z Watraszewa, zapraszam bardzo.
Gratulujemy. Babeczki na koszulkach, tak?
Grupa seniorów z Pazbończy.
Proszę bardzo.
Aktywne Piaseczno.
Gratulujemy.
Czerwone, zielone jabłuszka zapraszam. Z Nowej Wsi.
Na razie samo czerwone, nie ma zielonego.
Samo czerwony zapraszamy. Gratuluję. Proszę bardzo.
I Marzycielki z Sielca.
Gratulujemy.
Tak, dobrze.
Proszę bardzo. No.
Stowarzyszenie Seniorów Pokusa z Jasieńca. Zapraszamy, Zosiu. Klub Emeryta Pełnia Życia z Chynowa.
Gratulujemy. Nic z tej pełni życia nie ucinęliśmy. Przyzwyczaimy do złota, to teraz.
Potem brązem się nie zadowolimy.
No właśnie. My również.
Taka dobra. Będzie za bardzo liczna ta grupa. O, proszę, proszę.
Pierś wystaw.
Proszę.
Pierwsi wystawić.
Zawiesza. Złoto.
Bo nie wiem, co ważniejsze, czy uścisk, czy złoto.
Nie? Tak, sprawdzenie, ale to jest ryzyko, bo można zęba można stracić. Albo proteza wyleci. Bo złoto to by się ogięło, nie?
Także zapraszamy wszystkich już dzisiaj za rok na kolejną olimpiadę w Warce. Będzie to już trzecia olimpiada. A dzisiaj myślę, że żeby nie przedłużać ten piękny dzień, ta piękna uroczystość, macie jeszcze kilka punktów programu do spełnienia, także tą część sportową uznaję za zamkniętą. Dziękuję Wam wszystkim za udział.
Ja w imieniu Centrum Sportu i Rekreacji serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do organizacji. Dziękuję młodym wolontariuszom, jak zwykle niezawodna grupa, tak jest z Liceum Ogólnokształcącego, zawsze nam pomagają, bez nich nie moglibyśmy przeprowadzić żadnej takiej imprezy.
Sobie stanę, będę widoczny.
Dziękuję całemu składowi z CESIR-u, dziękuję sędziemu głównemu, gdzie on śmieci?
Rzucałyście tą gruszką, czy nie? Wcale ta gruszka nie jest taka łatwa, jak się wydaje, no.